Kręgu monet, czas wiruje, każdy krążek tajemnicę blask srebra w dłoniach mnie czaruje. Rostek opowiada, historia leży wszędzie. Pierwsza miłość, druga Rzeczpospolita, tu z roku trzydzieści dwa blaskiem zachwyca. Koszona postać, skrzydło jak wiatr, czuję dumę, to mój srebrny świat. Monety jak lustra dawnych dni, każda opowiada, co w duszy tkwi.
Zapraszam na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Jeśli cenisz numizmatykę i szukasz sprawnego miejsca na zakupy, s numizmatyka kropka p l jest idealnym wyborem. Szeroka oferta, pewne źródło i profesjonalne podejście. Dla każdego, kto kocha historię zamkniętą w monetach. Zapraszam serdecznie na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie dwa złote z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku z, yy, Polonią. Waga monety cztery przecinek czterdzieści grama, średnica dwadzieścia dwa milimetry. Moneta jest wykonana z srebra próby siedemset pięćdziesiąt, bok, obrzeże ząbkowane, stempel zwykły. Monetę w całości zaprojektował Antoni Madejski. Moneta w nakładzie, jeśli chodzi o literaturę, jest podawana w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy sztuk. Można znaleźć artykuły numizmatyczne, gdzie ten nakład jest poddawany jako nieprawdziwy. Bo akurat przy tej monecie nie został podany tak naprawdę dokładny nakład, a jedynie zbiorczo wybitych monet dwuzłotowych z Polonią i, i dwa złote z trzydziestego czwartego Józef Piłsudski. Więc no, tutaj mam obawę, że jednak nie było to, nie było to dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk, bliżej, bliżej prawdopodobnie miliona. Ale to też nie jest pewne. Także nie brałbym na poważnie informacji z katalogów, że nakład jest to dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Dobrze, opiszmy sobie awers. Jak widzimy, w centralnym punkcie umieszczono godła, godło orła w koronie. Poniżej mamy rok bicia. W otoku Rzeczpospolita Polska, dwa złote, dwa razy nominał dwa i nazwa nominału złote.
Na rewersie znajduje się lewy profil kobiety w wianku, w tle promieni słonecznych w formie zboża. Portret Polonii będący personifikacją, <clears throat> personifikacją, przepraszam, Polski. Yy, tak jak mówiłem, wiele, wiele osób myśli, że to jest bardzo, bardzo niski nakład, aczkolwiek no, nie ma oficjalnych danych dla tej monety, jeśli chodzi o nakład, więc yy, jak już mówiłem, nie brałbym pod uwagę yy, tego, co jest pisane w katalogach, czyli nakład dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Przejdziemy sobie do Allegro i jak zawsze mam od najwyższej. I tu już musiałem wpisać w ten sposób, bo jak wpisałem dosłownie dwa złote trzydziesty czwarty, wyskoczyło mi wszystko, nawet nie związane z tym rocznikiem, tak? Pokazały mi się piątki, dziesiątki z trzydziestego piątego, z trzydziestego siódmego. Nie wiem, jak ten filtr może działać na Allegro, ale no naprawdę jest on słaby, więc musiałem w ten sposób wpisać, żeby w ogóle mi się wyświetliły te dwuzłotówki. Na pierwszą, jak widzimy, mamy tutaj za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za stan plus dwa. Dalej mamy dwieście czterdzieści pięć złotych. No tu już sprzedający nie postarał się wpisywać. Tutaj sto osiemdziesiąt złotych. Jak widać, no nie wpisują sprzedający, jaki to jest stan zachowania, ale jak widać po zdjęciach, no najlepiej one nie wyglądają. No jak widzicie, no, mimo słabych, słabych stanów tych monet, no to każda jest powyżej jak na razie stu pięćdziesięciu złotych. Tu mamy już naprawdę taką słabszą sztukę, sto trzydzieści pięć złotych. Tutaj po sto jedenaście złotych od sztuki, dziewięćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, ponownie osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem. Bawią mnie takie ceny. siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, ale to jest, jak widzę, licytacja. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa. No to już są takie nie za fajne. To już jest wycieruch, jak widzimy. Zobaczcie sami. No i sześć dyszek za nią. No, mm, także jak widzicie, ceny przeróżne, stany monet przeróżne. Nie rzucałbym się w ogóle z chęcią zakupu takich właśnie monet powycieranych, no bo to oka nie cieszy, a pieniądze wydane. Także jak widzicie, trochę tego jest. Jest tylko jedna strona. Także najtańsza opcja na Allegro lokalnie za sześćdziesiąt trzy złote od sztuki.
Także takie dwa złote naprawdę potrafi dość sporo kosztować, jeśli jest w stanie pierwszym. Zaraz przejdziemy sobie do OneBit. I moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla dwa złote tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, Warszawa, głowa kobiety w czepcu i tu jest Kopnicki, jego numer z katalogu, stan zachowania jeden. Przepiękny egzemplarz, naprawdę na wysokiego M S A. Cena wywoławcza za tą monetę było to dwieście czterdzieści złotych, a moneta sprzedała się za dwa tysiące pięćset trzydzieści, czyli naprawdę spora przebitka, ponad tysiąc procent. Także naprawdę, jak widzicie, moneta luzem też potrafi się wysoko sprzedać. Przejdziemy sobie teraz do monety ogradowanej. I moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla dwa złote tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, głowa wyśmienita, rewelacyjna nota. N G C M S sześćdziesiąt sześć, Max Nota Świat. Przepiękny egzemplarz, naprawdę wybitny. M S sześćdziesiąt sześć dla monet drugiej Rzeczpospolitej jest to ewenement. Naprawdę bardzo mało monet uzyskuje tak wysoką notę. I cena wywoławcza dla tej monety było to pięć tysięcy złotych, a moneta sprzedała się za jedenaście tysięcy czterdzieści złotych. Kupa szmalu dla za, za dwa złote. Także jak widzicie, osoby, które nakręcają e, afery, że grading to tylko trumienka i wymysł do manipulacji cenowej, niekoniecznie e, tak jest, gdyż nikt nikogo nie zmusza, żeby kupywał monety w slabach e, firm P C G S lub N G C. Jest to wybór każdego, tak, ale tu bardziej chodzi o to, że moneta jest naprawdę oceniona. Wielokrotnie, jak wiecie z moich filmów, kupowałem monety luzem i te monety tak naprawdę po obejrzeniu je na żywo, no, nawet się nie nadają do gradingu. Także moneta opisana w stanie pierwszym przyjeżdża do kupującego, no i ręce załamuje, bo ona była na przykład gdzieś wyczyszczona. No i takie historie miałem wielokrotnie i oduczyłem się, no czy może nie tyle, że się oduczyłem, ale niechętnie kupuję monety luzem już właśnie z powodu tego, że dziewięćdziesiąt procent zdjęć jest manipulowanych na wszelkich aukcjach. Oczywiście zdjęcia można powiększyć, mm, aczkolwiek zależy wszystko od światła, jak zostało ustawione. Mm, no i można parę rzeczy ukryć. Dobra, bo się rozgadałem. Także jak widzicie, takie dwa złote z trzydziestego czwartego roku w slabie N G C sprzedało się naprawdę za grube pieniądze. Także Jest to grading, jest to ochrona dla monety. No i jak widzicie, podnosi też również cenę takiej monety. Dobra, jest to w sumie na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. No, bardzo mi to pomoże w rozwoju kanału, także zapraszam osoby bez subskrypcji do zasubskrybowania mojego kanału. Oczywiście dziękuję moim obecnym subskrybentom za subskrypcje, komentarze, lajki, dyslajki. Dziękuję również moim y, wspierającym mój kanał przez YouTube oraz dziękuję moim wspierającym mój kanał przez portal Patronite. Także dziękuję bardzo Wam. Jest to na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.